I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I feel it in my bones, enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.
Legendary kill.
Cześć, tu znowu Kolba. Gramy sobie w następnej ucieczce z brązu. Yy, za przeproszeniem trujecie dupę. Nie no, żartuję. Yy, żebym kupił Jaxa. Więc tak też właśnie zrobię. tysiąc trzysta. Nie starczy mi na jeszcze jedną postać. Dobra, mało ważne. Mm, zakwalifikowaliśmy się do drugiej dywizji. Nic tutaj nie grałem, żeby nie było. Ostatnia gra Varusem. No zero punktów póki co mamy. Mam nadzieję, że szybko wyjdziemy z tego drugiego brązu i będziemy lecieć silverem. Eee, dobra. Zaczynamy grać rankeda. Eee, Jaxem. Jeżeli się uda, ale też nie wiem na jakiej pozycji, bo... No bo pewnie topka, topkę mi zajmą, bo będę jak zawsze albo trzecim, albo last pickiem. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu wszystko. Kto tu jest pierwszy? Oj, nawet nie zobacz, nie zdążyłem zauważyć. Komu się tutaj poszczęści i wyjdzie. O, drugi. Hi, top. Haha, motherfuckers. Dobra, ja pójdę chyba topkę, bo w końcu mam drugiego pika. Mm, no, widzę znowu jakiś zgrany team. Nie trzeba nawet za bardzo się będzie tutaj wysilać. Chociaż mi się wydaje, że trzech jest A F K. Nie, myślałem, że trzech jest A F K. Bo były te takie błyskawiczki na nim. Brakuje nam tylko... Nie wiem, czekajcie. Mid, topka jest, support jest, A D carry jest, jungle jest. Wszystko mamy. Bez jakichś tutaj nawet kłótni. Na szczęście. Zobaczcie, czy te masterieski pod Jaxa będą dobre. No tak średniawo, ale już tutaj nie będę zmieniał. I tak lepszych mu nie zrobię.
Już prawie stuwa. Jeszcze trzech widzów. Będę miał równą stówę. Bany dosyć standardowe. Hmm. Myślałem, że będą banowali pod siebie, bo przeważnie first pick idzie mida na tych, tych brązach, silverach. Dlatego tutaj powinni banować pod siebie chociaż. Ale są bardziej rozgarnięci i banują pod team. Lee nie jest jakiś super dobry. Ho, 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 patrzcie na tego. It's okay if I go A D C? Chcę go A D C. Dobra. To ja będę brał. No kurde, nie chcę Jaxem grać, bo jest tu tyle fajnych postaci. A Jaxem już się nagrałem. Dobra. Jak już tak bardzo chcecie.
Let's do this.
Żeby nie było. Mam nadzieję, że to ona idzie. Dżunglę? O, dobrze. <laughs> Teemo będę miał na topce albo Nidalkę. Chyba że Nidalka support, Teemo mid. To będę miał Panteona. To też niezbyt ciekawie. Nie no, na Panteona dam radę. Co to tam? On ma stuna, ja mam stuna, tylko że ja mam lepszego. I może mnie wtedy z autoataków bić. Jeszcze stun chyba sekundowy, a jego jest zero przecinek siedemdziesiąt pięć, więc będę mógł jednego autoataka więcej wyjebać. Tryndę, no. Z Tryndą też nie powinien mieć problemu, bo on tylko na autoatakach polega. No jeszcze na spinie, jeżeli pójdzie pod A P. No A D też, ale to już nie jest to samo. Take Swain. Swain będzie lepszy. Bardziej pod Teamfighter, jak już się da. Ciekawe, co nasz A D carry tutaj wybierze. Jakiego A D carry sobie tutaj piknie. Mam nadzieję, że jakiegoś dobrego, a nie kurde, nie, nie dalej już nie weźmie. <laughs> Ale biorą czasem Twisted Fate, Timony, Nidalki na, na tych A D carry. Ale to nie ciśnie takiego damage'a jak prawdziwe A D carry. Nie ma takich ceceków. Nic się nie opłaca za bardzo.
Ahri na Swaina. No Swain powinien dać jej radę z palcem w nosie. Draven. Draven jest w dupie przeciwko M F C. Ale ja się mam dzisiaj. Dobra, postacie wybrane, wszystko zatwierdzone. Więc widzimy się już w grze. Dobra, już można powiedzieć, że jesteśmy w grze. Tylko kurde, ciągle jakieś bugi. Raz teraz przed sekundą miałem buga, musiałem kompa zresetować. I teraz miałem buga, że nie widziałem postaci, jak się lognęłem. To jest kurwa właśnie League of Legends. Kurwa, League of Books powinni zmienić nazwę, fejfusy jebane. I do tego jeszcze zrobili mnie na szaro, bo <laughs> nie mają junglera. Mam dwóch na topce, więc jest zarypiście. Przeciwko Timonowi czy tam Tryndzie to jeszcze bez problemu, ale przeciwko Timonowi i Tryndzie <laughs> to, to już raczej nie dam rady sam. Przynajmniej nie Jaxem, bo nie mam żadnego harasu, a tak to bym przynajmniej ich harasował, harasował i by gówno mi zrobili.
Let me at 'em.
Jax przed szóstym to jest shit. No dawajcie tu, dawaj. Mam nadzieję, że tu nie będzie. Uh.
Bring it on.
Oh, no, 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 no. No co ta odpierdala? Mam nadzieję, że Q wzięła. Nie, nie wzięła Q. Świetnie. Masz już dziesięć sekund straty. Patałachuwi.
Ready for battle.
No zaczynaj. Dobra, już sobie poradzisz. What the fuck? Nawet nie Timona, mam tylko Ahri i Tryndę. No, no.
Let me at 'em.
O, nie da się lasthitować jeszcze Jaxikiem tutaj. Pod turetem. Poczekaj na mój drugi.
It's on.
Dobra, spoduwa. Już powinienem sobie teraz dać radę od drugiego.
Surprise, I'm back.
Niech tu tylko ktoś się wbije.
Surprise, I'm back.
Lol.
Jakiego crita mi wyrypał? Fajfus jebany. Gdyby mi tego crita nie wyrypał, bym miał double killa. Ale też zlamiłem. Ajajajajaj. Mogłem poczekać. Mogłem poczekać na tego. Wino wypadł. Mogłem poczekać na stuna i wtedy bym nie mógł mi tego krytyka zarypać, a to było bodajże dwie czy trzy sekundy, ale... Ale to się nazywa być Polakiem zgridowaciałym. <clears throat> A on za łapkę jeszcze kupił na krytyki. Taki cwaniak z niego. <clears throat> Ja cię tu już dopadnę. <laughs> That fucking jump. Już myślałem, że mi ucieknie tak w ostatniej chwili.
An enemy has been slain.
Wow, zarypisty <laughs> był ten charm. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jakaś fajna piosenka mi się wrypała do głowy i nie chce wyjść. Tu, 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 tu. Jaxa tak myślę też po co teraz zbudować. Muszę zacząć. Oni mają dwóch apeków. Mm, dobra, walniemy sobie Ruined Kinga, a potem może Wit's Enda albo coś pod Survi. Tutaj będą mnie się chyba się starali zaraz zadupczyć. Mm-hmm. Przydałby się help. No, będą strasznie mnie tu puszować. Ale mają ile C S A? Wow, Tryndamere piętnaście, skąd?
Let me at 'em.
O shit, o shit, o shit, o shit, o shit, o shit. Help by się przydał.
Ready for battle.
Help me at top. Tu, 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 tu.
Now it's my turn.
O, w dupę nie!
You have been slain.
Nie! Teraz to mnie zrobili na szaro. I przyznam się, przyznam. Dobra, jednak przyda mi się trochę. Mm, dobra, pod attack speeda pójdę. Bardziej ofensywnie niż defensywnie. Teraz to. To już mi nie jesteś tu potrzebny.
Surprise! I'm back.
M F K na midzie? What the fuck? Co oni za setup mają w ogóle? M F K na midzie, ten na topce, ten... Ja pier...
Has been slain.
Powinni w ogóle inaczej się ustawić. Dobra, teraz możesz iść na topkę już. V. Co, nie ma trendy, to nie jesteś taka cwana, co? Gdzie ona się tam podziała? Czyżby Warda kupili? What the fuck? Dwóch na topkę poszli, a Warda kupili. No nie wierzę. To się nazywa setup.
Surprise! I'm back.
Surprise! I'm back. Oni wiedzą, że ty tu jesteś, bo tak to już by dawno podeszli. Tum, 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 tum. Tum, tum, tum. Ja już szósty mam, wow. Jeszcze jeden stan i zabiję go. Chociaż jakbym się teraz ustawił, jaki on ma spela.
An enemy has
Nie, dobra, poczekam do stana. Tu, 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 tu.
It's on.
Patrz! Dwóch żem obił, żadnego nie zabił. No wi, spadła. Niepotrzebna mi tu jesteś już. Ale to było nie fair, bo nie wiedziałem, że ta, ta Ahri ma barierę. Ja myślałem, że ona ma Ignite'a.
You have slain an enemy.
<laughs> Coś ci nie wyszło? A to ci peszek, co? Dobra, puszczę tą falę i się będę stąd zmywał. Tum, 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 tum. O, nie było ostatniego tum. Oni jak będą mieli tu dwa ulty, to mnie zadupią. To już wtedy nie ma to tamto. Co, muszę kupić coś na...
Ready for
Na surwi, no to tylko potki póki co. Ta wi, co ona robi? Wróć się, debilu. Przecież ty masz trzysta H P. Trzy autoataki cię nie ma.
V, you can go top when you have uh, full H P.
It's on.
Tu, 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 tu. No przesrane to mam, bądźmy szczerzy.
Surprise, I'm back.
Nie dosyć, że ziomuś ma haras jeden, to drugi ma strasznie wielki damage. Domyślacie się chyba o kim, kiedy mówię. Tum, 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 tum. Jeszcze za pseudo reklamy pójdę kiedyś.
Surprise, I'm back.
Za to, że sobie podśpiewuję pod nosem. Ciekawe, czy ta Vi by się zdenerwowała, gdybym jej zabrał reda.
Let me at 'em.
I need red. Sobie wezmę. O lol, Ahri jest na bocie.
Killing spree.
Tego nie przewidziałem.
Bring it on.
An ally has been slain.
Ale ładnie. I tak chyba zaraz zabiją.
An enemy has been slain.
No proszę. Ładnie im tam poszło. Teraz już Trynda mi nie ucieknie. Tylko mu krew z głowy wycieknie. Dobra. <laughs> Już tak nie mówię. Bo to jest denerwujące, co? No sorki, jejku. Skąd miałem wiedzieć, że Ahri, która poszła na topkę z Tryndą, będzie romowała. Nawet się nie skapnąłem szczerze, że jej nie ma, bo ona zawsze po tych krzakach tutaj się włóczy. <laughs> Nie skapnąłem się, że jej nie ma. Ale jak na dwóch na topce i tak nam świetnie idzie.
An ally has been slain.
What the fuck? Dobra, ja puszuję. Skąd oni się tu pobrali? Znaczy tam pobrali. Dobra, ja im tu pusznę. A, T P, no. Tepnęło się. Czterech na bocie to ja tu puszuję hardo. A co? Pusznę tego tureta. Może jeszcze mi się do następnego uda dojść.
Your team has destroyed a turret.
tysiąc dwieście golda.
Rampage.
Lol, oni są tam razem.
Double kill.
Ja im puszuję szybko.
Surprise, I'm
Dwa turety jak im puszczę, to mi się wydaje, że będzie bardzo fajnie. To będzie trzysta razy pięć, tysiąc pięćset globalnego golda. Więc bardzo, bardzo na plus nam to wyjdzie. Ciekawe, kiedy blue wejdzie. Znaczy ich blue, nie? Bo ja bym sobie im podkosił te blue. Póki co farma najlepsza. Drugiego tureta już puszuję. Więc jest git. Git malina.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Patrzcie, jak ja ich tutaj jadę. Sam na dwóch, nie macie szans. Tu, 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 tu.
You have slain an enemy.
Tu, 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 tu. I mam jeszcze dwa, dwa koła kasy w plecaku. To już w ogóle. Zaraz będzie mnie stać na Ruined Kinga. Backdoora im tu walę. O, i blue jeszcze sobie im ukradnę. Może uda się od razu dalej pusznąć. Ja no raczej się nie wyhealuję za bardzo tutaj na nim.
Your team has destroyed a turret.
Brakuje mi trochę kasy. A raczej nie, nie, nie dam rady zabić mewki sam. Brakuje mi trzysta, no równo trzysta. Chociaż tą Ahri? Tryndy tutaj nie ma.
An enemy has been slain.
Czy wiedzieć jest ten Trynda? Pewnie gdzieś mi na plecy zaraz zaskoczy, znając życie. No ładnie farmą nadrobiłem. Na pewno mam więcej niż ich topka.
Dominating. Your team has destroyed a turret.
No i zultowała.
An ally has been slain. Killing spree.
<laughs> Oj, Ahri, Ahri. Coś ci do głowy wali. Dobra, zaraz puszniemy jeszcze tego tureta, bo on już jest do połowy zbity. Ale najpierw sobie kupimy coś tutaj przydatnego. Hmm. Następnym itemem będzie Nie wiem. Coś pod H P K może? Nie, jeszcze pójdę w attack speeda. Jeszcze się przyda trochę tego attack speeda jednak. Trzeba tutaj puszować i tutaj. Ja już sobie poradzę na bocie. Na topce. Tun, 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 tun. Ile ta Ahri ma? zero cztery? jeden cztery. Za dużo to się nie pomyliłem. Tum, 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 tum. Niech se idzie F K, co nas to? Jakie ono staty? No trzydzieści C S, a to jakiś... My B L? O co chodzi? Aha, blue. Ty, Vayne, potrzebujesz jeszcze w szesnastej minucie blue? No bez jaj.
Godlike.
Tum, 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 tum. Dobrze, że przynajmniej...
Down.
Oho, chciałem powiedzieć, że mid nie padł.
Double kill. Killing spree.
Ale ładnie sobie tam widocznie radzą.
Rampage.
Don't mess with me, motherfucker. Nawet zapomniałem użyć Ruined Kinga. Ale jest, jak widzicie, następny łatwy win. Team dobry, przynajmniej się nie kłócimy. Jakbyśmy się kłócili, to bym zaraz im tu musiał popisać trochę, żeby przestali, bo to strasznie źle wpływa na team. Co ty sobie myślisz, powiedz mi? Ohoho. Zrypawszy i się nie przyznawszy.
An ally has been slain.
Hmm. Biłbym się tutaj w nią, ale nie mam stana. Zaraz się naładuję. Du, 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 du. Gdzie Jax go? A. No patrzcie.
Unstoppable.
Coś nie gra, coś nie gra, coś, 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 coś nie gra. Ty Nidalo, co myślisz, że z dzidy mnie tu będziesz napieprzać?
Dominating.
Haha, <laughs> ale dwóch zabiłem. Was cool. Jeszcze reda. V I need red.
Vi. Halo. Vi. Okej.
An enemy has been slain.
Fuck you. Ten Słejnik też ładnie sobie radzi. No nie będziesz następnego reda.
Killing spree.
A ty tak nam tutaj pomagasz, że ten red tak ci się przyda. Myślałem, że ten Draven zabił.
Ready for battle.
No wypierdalaj, Vi, debilu jebany. Na chuj mi puszujesz. Ja pierdolę. Co za zjebana Vi. Nie dosyć, że mi podpieprza miniony, to jeszcze reda nie chce dać. I mój blue będzie za to szmato. No i po co ten ult? Jezus, co to jest za typek tępy?
An enemy has been slain.
Ziomka zabiliśmy z autoataków, zanim on coś, cokolwiek zdążył zareagować, a, a ona jeszcze ulta rzuca, no debilka. No teraz by się jej tam ult przydał, żeby tego Timona na przykład zabić.
An enemy has been slain.
Ale nie, tam wolała zużyć się wcześniej. Po co myśleć w takiej grze, prawda? Oj, zadziwiają mnie czasem ci ludzie. Następnym razem coś sobie teraz już będę mógł kupić następną postać za tysiąc trzysta jakąś. Sobie coś tam ciekawego kupię. Ole, no pieprzam, dwa zero attack speeda.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Patrzcie na nią. <clears throat> To jest A F K. O, M F K. No git. <clears throat> No, raczej się nie poddadzą, bo często jest tak, że jak się, jak przegrywa jakiś team strasznie, to jeszcze tam wierzą w jakiś comeback czy coś tam.
Your team has destroyed an inhibitor.
<clears throat>
You have slain an enemy.
You have slain an enemy. Burst poszedł większy niż od tego, od Swaina. O fuck. <clears throat>
Your team has destroyed a turret.
Myślałem, że ja na ryj dostałem z widy.
Your team has destroyed an inhibitor. You have slain an enemy.
Tum, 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 tum.
An enemy has been slain.
Biedny Timon nawet nie zdążył mnie zblindować. O fuck. O fuck. <clears throat> Teraz tylko Dzida Nidalki mogłaby mnie zabić. O, albo jej ult, nie pomyślałem o M F C w ogóle. Bo chyba długi czas nie było, dlatego.
Team has destroyed a turret.
Dobra. Co mi innego tutaj zostaje, jak pożegnać się z wami i zaprosić do następnego odcinka. <laughs> O, wiedziałem, tylko czekałem i patrzyłem, czy we mnie wceluje. <laughs> Dobra, kupię sobie jeszcze tu, żeby to tam ładnie wyglądało. O. Zaprosić do następnego odcinka, jeżeli się podobał ten oczywiście. I oczywiście o subskrypcję jeszcze i łapkę w górę, tylko mogę się upomnieć. A ten Draven ładny damage sadzi. No więc w takim razie do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!